Kiedy chcę zrobić posiłek dla siebie lub poczęstunek dla wnuków, korzystam ze swojego małego pomocnika kuchennego.
When I want to make a meal for myself or a treat for my grandchildren, now I have my little kitchen helper.
Bez kabli, bałaganu i kłopotów.
No cords, no mess, no hassle. This keeps me going.
To lubię najbardziej.
Dbam o to, czym karmię moje dzieci.
I care about what I feed my kids.
Teraz jedzą zdrowiej, a my oszczędzamy pieniądze.
Now they're eating healthier and we're saving money.
Kiedy moja rodzina chce szybko zjeść, często brakuje mi czasu.
When my family wants food fast, I don't have time for all this.
A teraz nie muszę go mieć.
And now I don't have to. We're eating healthier and I'm saving money.
Odżywiamy się zdrowiej i oszczędzamy pieniądze.
Przedstawiamy Nicer Dicer Twist firmy Genius. To zupełnie nowy, bezprzewodowy pomocnik kuchenny, który sprawia, że przygotowanie jedzenia jest szybsze i prostsze. Spędzasz mniej czasu na gotowaniu i sprzątaniu, a więcej na delektowaniu się pysznymi potrawami z najbliższymi. Kuchenni eksperci firmy Genius, którzy stworzyli słynną na całym świecie serię Nicer Dicer, sprzedaną w 40 milionach egzemplarzy, połączyli 9 funkcji z tradycyjnych urządzeń kuchennych w jedną bezprzewodową stację do przygotowywania posiłków. Teraz nie potrzebujesz tego, aby zrobić to. Bez kabli zasilających prądu i bez drogich maszyn. Ostrza ze stali nierdzewnej Genox sprawiają, że Twist jest nową częścią rodziny Nicer Dicer. Są wykonane tak, aby były ostre jak brzytwa i służyły przez całe życie, tak jak wszystkie ostrza Nicer Dicer. To szybkie i łatwe przygotowywanie posiłków z Nicer Dicer Twist firmy Genius.
Cześć wszystkim, nazywam się Mark Gill i cieszę się, że mogę powitać was wszystkich z powrotem w kuchni Genius, gdzie czeka na was nowy sposób przygotowywania posiłków.
Hi everyone, Mark Gill here, and I am so glad to welcome all of you back to the Genius Kitchen for a brand new twist on food preparation you're gonna love.
To zupełnie nowy Nicer Dicer Twist firmy Genius.
This is the all-new Nicer Dicer Twist from Genius, the compact, portable, cordless food prep station that has the power to do it all.
Kompaktowa, przenośna, bezprzewodowa stacja do przygotowywania posiłków ma moc, by zrobić to wszystko bez kabli i prądu.
No cords, no electricity needed. Just give it a twist, and in seconds, you've got perfect results.
Po prostu przekręć i w ciągu kilku sekund uzyskasz doskonałe wyniki.
It doesn't get any faster or easier than that.
Nie ma nic szybszego ani łatwiejszego niż to.
The Nicer Dicer Twist is designed to be super easy. The folks at Genius have created a built-in two-speed system that adds torque and power.
Inżynierowie z Genius stworzyli wbudowany system dwóch prędkości, który zwiększa moment obrotowy i moc.
Just press the button on the lid and set it to slow speed that gives you higher cutting power, perfect for crushing and blending ice and frozen fruit for sorbets and smoothies.
Naciśnij przycisk na pokrywie i ustaw niską prędkość, która zapewnia większą moc cięcia, idealną do kruszenia lodu oraz mrożonych owoców do sorbetów i koktajli. Przełącz na wysoką prędkość za pomocą kolejnego naciśnięcia.
Switch to high speed with another press, and now you've got incredible speed to mince lighter, softer foods like tuna for tuna creams, sandwiches, and spreads.
Teraz masz niesamowitą prędkość mielenia lżejszych, miękkich składników, takich jak tuńczyk, na rybne kremy i pasty kanapkowe. Nie kupuj już bitej śmietany.
Don't buy whipped cream anymore. Drop in your whipping blade and some fresh cream and twist.
Załóż ostrze do ubijania, dodaj świeżą śmietanę i pociągnij.
Save money and make it fresh, creamy, and oh so delicious in seconds.
Zaoszczędź pieniądze i spraw, aby była świeża, kremowa i tak pyszna w kilka sekund. Nie kupuj nudnego sosu pomidorowego w puszce, jeśli możesz zrobić go sam za pomocą jednego pociągnięcia.
Don't buy canned boring tomato sauce when you can make it yourself with just a twist. And it tastes so much better than store-bought.
A smakuje o wiele lepiej niż ze sklepu. Włóż koszyk i błyskawicznie wysusz zioła, jagody i nie tylko.
Drop in the drying basket and dry your herbs, berries, and more in a flash. Even smaller, harder foods like nuts are easy to grind into fine toppings with just a few pulls.
Nawet twardsze produkty, takie jak orzechy, można z łatwością zmielić na delikatne posypki za pomocą zaledwie kilku pociągnięć. Zwykle, aby zrobić jedzenie na imprezę, musisz wyciągnąć wszystkie te urządzenia albo powoli siekać starym nożem na desce do krojenia, przy okazji robiąc wielki bałagan.
Normally, to make party food, you have to drag out all of these machines and gadgets, or you have to slow slice and chop with the old knife and cutting board, just making a big mess, and who needs that?
Kto tego potrzebuje?
Now,
Teraz dzięki Nicer Dicer Twist sprawisz, że przygotowanie jedzenia będzie przyjemniejsze i mniej pracochłonne, a za pomocą jednego, dwóch lub trzech pociągnięć zrobisz idealnie pokrojoną górę cebuli w kilka sekund.
With the Nicer Dicer Twist, you can make party food more fun and less work. And with just a twist, or two, or three, you can make a perfectly cut mountain of coleslaw in seconds. At any party, you gotta bring out the homemade guacamole.
Na każdej imprezie nie może zabraknąć domowej roboty guacamole.
If you like it chunky, just give it a few twists.
Jeśli lubisz grube kawałki, po prostu pociągnij kilka razy.
Like it smooth and creamy?
Lubisz kremową gładkość?
No problem.
Nie ma problemu.
You're always in control of the consistency of your foods.
Zawsze masz kontrolę nad konsystencją swoich potraw.
Now that's perfect hearty guacamole ready to eat.
Oto idealne guacamole gotowe do spożycia. Krojenie cebuli nożem na desce nie jest przyjemne, ale kto chce tych wszystkich łez?
Dicing onions with a knife and cutting board stinks. And who wants all those tears? The Nicer Dicer Twist gives you chopped onions in seconds.
Nicer Dicer Twist pozwala na posiekanie cebuli w kilka sekund, dowolnej wielkości i kształtu.
Any size you want, any cut you want. The triple-layer Ginox stainless steel blades give you fine, precise, perfect cuts every time.
Trójwarstwowe ostrza ze stali nierdzewnej Ginox zapewniają precyzyjne, doskonałe cięcie za każdym razem. Teraz posiekasz czosnek w kilka sekund, dokładnie tak, jak potrzebujesz do swojego przepisu.
Now you can mince garlic in seconds, just how you need it for your recipe, either coarse or fine.
Grubo lub drobno rozdrabniaj zioła lub imbir w kilka sekund.
Shred delicate herbs like parsley or ginger in seconds. Just twist onions, herbs, and tomatoes and make bruschetta your guests will love.
Po prostu przekręć, a cebula, zioła i pomidory zamienią się w bruschettę, którą pokochają twoi goście. Mrożone jagody zamienią się w świeży mrożony deser po kilku ruchach.
Frozen berries turns into a fresh frozen dessert in just a few twists.
Posiekaj grzyby do zup i sałatek.
Chop up mushrooms for soups and salads. Slice and dice potatoes for hash browns and rosti.
Zetrzyj ziemniaki na placki ziemniaczane. Jeśli chcesz przygotować pyszne jedzenie bez marnowania czasu w kuchni, potrzebujesz Nicer Dicer Twist.
If you want to make good food fast without spending a ton of time in the kitchen, you need Nicer Dicer Twist.
Dzisiaj z Nicer Dicer Twist robimy omlet.
Today with the Nicer Dicer Twist, we are making omelets, and we were able to just throw in some ingredients that the kids liked and then give it a few pulls, and it was all done.
Po prostu wrzuciliśmy kilka składników, które lubią dzieci, a po kilku pociągnięciach wszystko było gotowe.
Jesteśmy wielkimi fanami Nicer Dicer Twist.
With 3 kids, we stay super busy and have a full schedule.
Przy trójce dzieci jesteśmy bardzo zajęci i nasz harmonogram jest pełny.
With the Nicer Dicer Twist, it makes meal prep so much faster and so much easier.
Dzięki Nicer Dicer Twist przygotowywanie posiłków jest o wiele szybsze i łatwiejsze. Dzieci uwielbiają się angażować i patrzeć, jak składniki się kręcą.
The kids love to get involved, watch the food spin around, and it makes it so much more fun for everyone.
Przygotowanie posiłków to pestka.
Uwielbiam w nim wygodę, brak kabli, kłopotów i łatwe czyszczenie. Idealny dla naszej rodziny.
Oto kilka domowych, szybkich, łatwych i zdrowych sztuczek kulinarnych, których używam w mojej własnej kuchni z Nicer Dicer Twist.
Here are some homemade, fast, easy, and healthy cooking tricks I use in my own kitchen with the Nicer Dicer Twist.
Użyj go do przygotowania zdrowego bulionu, a już nigdy nie będziesz musiał kupować w sklepie zup w puszkach z tymi wszystkimi konserwantami.
Use it to make a hearty, healthy soup stock, and you'll never have to buy canned soups with all of those preservatives and salt at the store again. It mixes and blends almost any ingredients into a smooth, flavorful sauce base.
Miksuj prawie wszystkie składniki na gładką, aromatyczną bazę, idealną do sosu mięsnego, sosu do makaronu i nie tylko.
Great for meat sauce, pasta sauce, and more. No cords, no mess, no hassle.
Bez kabli, bałaganu i bez kłopotów.
It's the all-new Nicer Dicer Twist from Genius.
To zupełnie nowy Nicer Dicer Twist.
Here's how to order yours right now.
Przedstawiamy Nicer Dicer Twist firmy Genius. To zupełnie nowy, kompaktowy i bezprzewodowy pomocnik kuchenny. Z nim przygotowywanie posiłków jest szybsze, prostsze i zdrowsze, dzięki czemu spędzasz mniej czasu na gotowaniu i sprzątaniu, a więcej na delektowaniu się pysznymi potrawami. Kuchenni eksperci firmy Genius, którzy stworzyli słynną na całym świecie serię Nicer Dicer, sprzedaną w 40 milionach egzemplarzy, połączyli 9 funkcji z tradycyjnych urządzeń kuchennych w jedną bezprzewodową stację do przygotowywania posiłków. Teraz nie potrzebujesz tego, aby zrobić to. Bez kabli zasilających, bez prądu, bez drogich maszyn. Twist staje się nową częścią rodziny Nicer Dicer dzięki ostrzom ze stali nierdzewnej Ginox.
Są wykonane tak, aby były ostre jak brzytwa i służyły przez całe życie. Wbudowany dwubiegunowy system sprawia, że wystarczy nacisnąć przycisk na pokrywie i użyć wolnego ustawienia do siekania twardszych składników, takich jak mięso. Naciśnij go ponownie i użyj szybkiego ustawienia, aby uzyskać niesamowitą prędkość podczas miksowania lżejszych produktów, takich jak zioła. To lepsze niż nóż i deska do krojenia, ponieważ kontrolujesz sposób cięcia od dużych do małych kawałków. Od teraz przygotowywanie posiłków będzie szybkie i łatwe z Nicer Dicer Twist firmy Genius. Zadzwoń teraz i zamów swój własny twist, a w komplecie dwustopniowa pokrywa zasilająca i sznurek, ostrza Ginox, końcówka do ubijania i mieszania, koszyk do suszenia z pokrywką, duży pojemnik z pokrywą utrzymującą świeżość oraz dodatkowe szpatułki do nabierania i serwowania gratis. To zupełnie nowy Nicer Dicer Twist marki Genius. Pamiętaj, że zamówienie złożysz na naszej stronie internetowej www.tvokazje.pl. Nie wahaj się ani chwili dłużej.
Kiedy chcę zrobić posiłek dla siebie lub poczęstunek dla wnuków, korzystam ze swojego małego pomocnika kuchennego.
When I want to make a meal for myself or a treat for my grandchildren, now I have my little kitchen helper.
Bez kabli, bałaganu i kłopotów.
No cords, no mess, no hassle. This keeps me going.
To lubię najbardziej.
Dbam o to, czym karmię moje dzieci.
I care about what I feed my kids.
Teraz jedzą zdrowiej, a my oszczędzamy pieniądze.
Now they're eating healthier and we're saving money.
Kiedy moja rodzina chce szybko zjeść, często brakuje mi czasu.
When my family wants food fast, I don't have time for all this.
A teraz nie muszę go mieć.
And now I don't have to. We're eating healthier and I'm saving money.
Odżywiamy się zdrowiej i oszczędzamy pieniądze.
Przedstawiamy Nicer Dicer Twist firmy Genius. To zupełnie nowy, bezprzewodowy pomocnik kuchenny, który sprawia, że przygotowanie jedzenia jest szybsze i prostsze. Spędzasz mniej czasu na gotowaniu i sprzątaniu, a więcej na delektowaniu się pysznymi potrawami z najbliższymi. Kuchenni eksperci firmy Genius, którzy stworzyli słynną na całym świecie serię Nicer Dicer, sprzedaną w 40 milionach egzemplarzy, połączyli 9 funkcji z tradycyjnych urządzeń kuchennych w jedną bezprzewodową stację do przygotowywania posiłków. Teraz nie potrzebujesz tego, aby zrobić to. Bez kabli zasilających prądu i bez drogich maszyn. Ostrza ze stali nierdzewnej Ginox sprawiają, że Twist jest nową częścią rodziny Nicer Dicer. Są wykonane tak, aby były ostre jak brzytwa i służyły przez całe życie, tak jak wszystkie ostrza Nicer Dicer. To szybkie i łatwe przygotowywanie posiłków z Nicer Dicer Twist firmy Genius.
Cześć wszystkim, nazywam się Mark Gill i cieszę się, że mogę powitać was wszystkich z powrotem w kuchni Genius, gdzie czeka na was nowy sposób przygotowywania posiłków.
Hi everyone, Mark Gill here, and I am so glad to welcome all of you back to the Genius Kitchen for a brand new twist on food preparation you're gonna love.
To zupełnie nowy Nicer Dicer Twist firmy Genius.
This is the all-new Nicer Dicer Twist from Genius, the compact, portable, cordless food prep station that has the power to do it all.
Kompaktowa, przenośna, bezprzewodowa stacja do przygotowywania posiłków ma moc, by zrobić to wszystko bez kabli i prądu.
No cords, no electricity needed.
Po prostu przekręć i w ciągu kilku sekund uzyskasz doskonałe wyniki.
Just give it a twist, and in seconds, you've got perfect results.
Nie ma nic szybszego ani łatwiejszego niż to.
It doesn't get any faster or easier than that.
W dzisiejszych czasach staramy się jeść zdrowiej i dokonywać lepszych wyborów dla siebie i naszych rodzin.
These days, we're all trying to eat healthier and make better choices for ourselves and our families. Now, with your little kitchen helper, it's easy to make foods that taste great and are better for you.
Teraz z twoim małym pomocnikiem kuchennym łatwo przyrządzisz potrawy, które świetnie smakują i są dla ciebie lepsze.
Just add your ingredients, some dill, cucumber, and yogurt.
Po prostu dodaj swoje składniki. Odrobina koperku, ogórka i jogurtu, pociągnij i fantastyczne domowe tzatziki gotowe!
Give it a twist and whip up some fantastic homemade tzatziki.
Jeśli lubisz pastę z łososia, pokochasz łatwość jej przygotowania z twistem.
If you love salmon spread, you'll love how easy it is to make in the twist. And one of my favorites is homemade hummus.
Jedną z moich ulubionych past jest domowy hummus. Potrójnie ułożone ostrza mieszają i ubijają wszystko do jednolitej konsystencji za każdym razem.
The triple stacked blades mix and whip everything to an even consistency every time.
Nie marnuj pieniędzy na kupowanie przetworzonych potraw w słoiku, ponieważ nie ma nic świeższego ani łatwiejszego do zrobienia niż pico de gallo w twoim Nicer Dicer Twist.
Don't waste money buying that processed stuff in the jar because there's nothing fresher or easier to make than pico de gallo in your Nicer Dicer Twist.
Masz ochotę na pesto?
If you want pesto, it's ready at your fingertips in no time with just a few twists.
Jest na wyciągnięcie ręki w mgnieniu oka za pomocą zaledwie kilku ruchów.
Imagine how fresh that's going to taste, and it literally took seconds to make.
Będzie doskonale smakować, a przygotowanie zajęło kilka sekund. Nie wydawaj pieniędzy na sosy do sałatek z konserwantami i ulepszaczami, kiedy możesz je przygotować samodzielnie w kilka sekund.
Don't spend money on salad dressings with preservatives and chemicals when you can twist, fix, and make them yourself in seconds. Add veggies and greens to the twist for a perfect sized dice for making fresh, hot, homemade soups.
Dodaj warzywa do twista, aby uzyskać idealne kostki do świeżych zup domowych.
Use the basket strainer to wash and dry your herbs.
Użyj koszyczka do mycia i suszenia ziół.
Even make your own gourmet garlic and herb butter to add a kick of flavor to steak and seafood dishes.
Nawet stworzysz własne wyśmienite masło czosnkowo-ziołowe, aby dodać do ulubionych potraw.
So why spend your money on one of these giant machines when you can get the same results with this?
Po co więc wydawać pieniądze na jedną z gigantycznych maszyn? Zachowaj pieniądze i miejsce.
Save money, save space, and save the hassle and headaches with the Nicer Dicer Twist.
Zaoszczędź sobie kłopotów i bólu głowy dzięki Nicer Dicer Twist.
Nicer Dicer Twist jest wygodny, kompaktowy i niesamowicie łatwy w użyciu.
The Nicer Dicer Twist is so convenient, so compact, it's so easy to use. I can bring herbs in from my garden, basil and garlic.
Przynoszę bazylię i czosnek z ogródka i wiem, jak zrobić sos do sałatki.
I can make salad dressing, I can make meals for myself, I can make treats for my grandchildren, and I don't have to bring out the big food processor from my pantry.
Potrafię z łatwością przyrządzać posiłki. Mogę robić smakołyki dla moich wnuków i nie muszę wyciągać wielkiego robota kuchennego ze spiżarni. A sprzątanie to pestka.
And cleanup is just a breeze.
To takie wygodne.
It's so convenient.
Możemy naprawdę zagracić nasze kuchnie najnowszymi gadżetami i drogimi maszynami.
Let's face it, we can really crowd our kitchens with the latest gadgets and expensive machines,
Ale te same posiłki przyrządzisz za pomocą Nicer Dicer Twist i zaoszczędzisz sporo pieniędzy.
but you can do the same meals with the Nicer Dicer Twist and save all that money. The G-Nox blades are sharp enough to finely mince chicken breast to make a fast and easy filling for homemade ravioli.
Ostrza Genox są wystarczająco ostre, aby posiekać pierś z kurczaka i przygotować szybkie i łatwe nadzienie do domowych ravioli. Nie wyciągaj tarki, zobacz, co Twist potrafi zrobić z parmezanem.
Don't get out your grater because look at what the Twist can do with Parmesan cheese.
Z łatwością go ściera.
It grates it with ease. And if you're watching your weight, make a homemade mushroom soup that's healthy and delicious with onion, garlic, and parsley as a soup base.
A jeśli pilnujesz swojej wagi, zrób domową zupę grzybową, która jest zdrowa i smaczna, z cebulą, czosnkiem i pietruszką. Jeśli potrzebujesz szybkiego posiłku w drodze, smoothie jest właśnie tym, czego potrzebujesz i jest gotowe za jednym pociągnięciem.
If you need a fast meal fix on the go, a smoothie is just what you need, and it's ready with just a twist. From snacks to appetizers to main course meals, desserts, and more, Nicer Dicer Twist does it all.
Od przekąsek do przystawki, od dań głównych po desery i nie tylko. Nicer Dicer Twist zrobi to wszystko.
Gdy w domu są małe dzieci, Nicer Dicer Twist jest bardzo pomocny.
With babies and small kids in the home, the Nicer Dicer Twist has been such a big helper. I love making baby food with it.
Uwielbiam z jego pomocą robić jedzenie dla nich.
I can pick what they like, and I can usually use food that I have around the house.
Mogę wybrać to, co im się podoba i przygotować obiad tylko dla nich.
With the Nicer
Dzięki Nicer Dicer Twist mam kontrolę nad składnikami, które podaję dzieciom.
Łatwo jest prowadzić słodkie życie, gdy używasz Nicer Dicer Twist.
Easy to live the sweet life when you use the Nicer Dicer Twist.
Śmiało mieszaj ciasto naleśnikowe za pomocą ostrza do ubijania, aż będzie kremowe i gładkie.
Go ahead and mix your crepe batter with the whipping blade until it's creamy and smooth. While the crepe's cooking in the hot pan, you have time to make a quick hazelnut spread, but without all the preservatives.
Podczas gdy naleśnik smaży się na gorącej patelni, masz czas, by przygotować krem orzechowy, ale bez żadnych konserwantów.
Use that to fill your piping hot crepe and top with a fresh berry puree twisted to perfection.
Posmaruj jeszcze gorący naleśnik i udekoruj świeżym puree z jagód.
Now that looks amazing.
Teraz to wygląda niesamowicie.
With the two-stage torque power system, just press the button on top for the slow setting for more power grinding hard foods like ice right into snow.
Dzięki dwustopniowemu systemowi wystarczy nacisnąć przycisk na górze, aby mieć wolne ustawienie. Z większą mocą skrusz na puch twarde składniki takie jak kostki lodu.
Perfect for ice creams and sorbets.
Będą idealne do sorbetów.
Press the button and change the twist to the fast setting, then use the whipping blade to instantly create a decadent whipped chocolate cream dessert that's light and just right for coffee and dessert toppings or right out of the bowl.
Naciśnij przycisk i zmień ustawienie na szybkie. Następnie użyj ostrza do ubijania, aby natychmiast stworzyć dekadencki deser z bitej śmietany, który jest lekki i idealnie nadaje się do kawy i deserów. Nadszedł czas, abyś sam poznał najnowszego członka rodziny Nicer Dicer w dwóch wspaniałych kolorach do wyboru.
It's time you meet the newest member of the Nicer Dicer family yourself in your choice of two great colors, and get ready to make mealtime prep a whole lot faster and easier.
Przygotowywanie posiłków będzie o wiele szybsze i łatwiejsze.
No cords, no batteries, no hassle, no mess.
Bez kabli, baterii, kłopotów i bez bałaganu. To zupełnie nowy Nicer Dicer Twist marki Genius.
It's the all-new Nicer Dicer Twist from Genius. Here's how to order yours right now.
Oto jak zamówisz swój już teraz.
Przedstawiamy Nicer Dicer Twist firmy Genius. To zupełnie nowy, kompaktowy i bezprzewodowy pomocnik kuchenny. Z nim przygotowywanie posiłków jest szybsze, prostsze i zdrowsze, dzięki czemu spędzasz mniej czasu na gotowaniu i sprzątaniu, a więcej na delektowaniu się pysznymi potrawami. Kuchenni eksperci firmy Genius, którzy stworzyli słynną na całym świecie serię Nicer Dicer, sprzedaną w 40 milionach egzemplarzy, połączyli 9 funkcji z tradycyjnych urządzeń kuchennych w jedną bezprzewodową stację do przygotowywania posiłków. Teraz nie potrzebujesz tego, aby zrobić to. Bez kabli zasilających, bez prądu, bez drogich maszyn. Twist staje się nową częścią rodziny Nicer Dicer dzięki ostrzom ze stali nierdzewnej Ginox. Są wykonane tak, aby były ostre jak brzytwa i służyły przez całe życie. Wbudowany dwubiegunowy system sprawia, że wystarczy nacisnąć przycisk na pokrywie i użyć wolnego ustawienia do siekania twardszych składników, takich jak mięso. Naciśnij go ponownie i użyj szybkiego ustawienia, aby uzyskać niesamowitą prędkość podczas miksowania lżejszych produktów, takich jak zioła. To lepsze niż nóż i deska do krojenia, ponieważ kontrolujesz sposób cięcia od dużych do małych kawałków. Od teraz przygotowywanie posiłków będzie szybkie i łatwe z Nicer Dicer Twist firmy Genius. Zadzwoń teraz i zamów swój własny twist, a w komplecie dwustopniowa pokrywa zasilająca i sznurek, ostrza Ginox, końcówka do ubijania i mieszania, koszyk do suszenia z pokrywką, duży pojemnik z pokrywą utrzymującą świeżość oraz dodatkowe szpatułki do nabierania i serwowania gratis. To zupełnie nowy Nicer Dicer Twist marki Genius. Pamiętaj, że zamówienie złożysz na naszej stronie internetowej www.tvokazje.pl. Nie wahaj się ani chwili dłużej.